O, i może znowu będą gadali o traktacie pokojowym. Fajnie by było. Będzie? Jest! Haha!
Enough brave men have died. It is time.
Przyjmuję.
A most satisfactory end to our discussions. Our thanks.
Moment. Aha, zniknęliśmy z wroga. Aha, okej, to nie jest pokój. Znaczy, to nie jest przymierze, tylko pokój. Traktat pokojowy. Już myślałem, że tutaj chce ze mną być razem. Eiga Monogatari. Panie, kroniki Eiga Monogatari opisują dokonania Michinagi Fujiwary sprzed ponad 100 lat. Poprzez edukację możemy poszerzyć repertuar artystyczny służący nam Shirabyoshi i zwrócić uwagę ludu na nasze dokonania. Wspaniały pomysł! Dopilnuj, żeby Shirabyoshi otrzymała kopię tego dzieła. Za tysiączek jest nieodparty powab. Plus 10% do szans powodzenia działań Shirabyoshi. Moment, to nie są te laski, nie? Tak? Coś mi się nie zgadza ikonka. Czemu to jest shuriken? Interesujący i oryginalny pomysł, lecz nie wyraża zgody na jego realizację. Obecne poczynania klanu przynoszą nam dość sławy. Szanse powodzenia... Biorę! Jest okazja, biorę. Dobra, teraz można zapisać duży zapis. Okej, i przejmuję to. Tym razem tym. Północne Shinano. Jest nasze. Wspaniale. I robimy od razu... Czemu mam mniej kasy? A, bo zgodziłem się na tamto. <laughs> Dobra.
私はどうい たします。
Czyżby ona blokowała drogę?
何をお望みでしょう。
Nie. Już myślałem. Spróbuję jedną rzecz i kończę tą
私はどういたしましょう。
sesję. Mianowicie rozwalić tych i przejąć to jak najszybciej. Dobra. Więc. A jakie z tego będą dochody? O, opór wobec najeźdźca jest po mojej stronie. Dobra. Więc był zapis.
Chyba jeszcze w tej turze nie da rady, ale tutaj pójdę na samą krawędź.
なることだ。殿に従います。
どうぞご命令を。
もう良いじゃと。
お命じください。
おかしなやつじゃな。
直ちに。
No tak.
世は満足じゃ。
着きましたぞ。
Niestety. Będę musiał się delikatnie wrócić.
どうぞご命令を。
うん、何用じゃ。お気に計らえ。
Tak. Teraz tutaj jest taka trójeczka. I
殿、何か？
nie stać mnie na zaprzątanie uwagi.
公務 にございますか。
Tak samo na przejmowanie tego miasta. No dobra, więc quick save. Sytuacja wygląda na stabilną. I jedziemy dalej. Zgodnie z przewidywaniami wrócił się, a ten nam najeżdża na szlak handlowy. <laughs> Nadal sobie nie poradził z naszym sojusznikiem. Och! Zjedzony! Ta, atak na morski szlak handlowy. Gdzie ty jesteś?
速やかに。上様、もっと
Tutaj.
世は満足じゃ。
他には。
Momencik, momencik.
して拙者のお役目は。
Mam 1300. Trochę więcej potrzeba na przekupienie tej armii.
して拙者のお役目は。
Okej, jedna jednostka wystarcza, żeby zniechęcić go do atakowania. Wezmę jeszcze tutaj... Nie chcę na razie za dużo tu płacić tym gościom, ponieważ pewnie ktoś mi zaraz stąd przejmie.
殿、
No właśnie, zobaczę, co tutaj jest dookoła. Tu jest blisko wszędzie.
速やかに
Mała prowincja blisko granicy.
命拝受いたしました。拙者にご命令を。はは。
Przekupić tego można, jak się zbliży. <laughs> Dobra, zobaczę, co tutaj jest.
殿のお言葉こそ来て。
To jest najbliżej.
新しいご命令を、ご命、拝受いたしました。
Drogo. Cholernie drogo.
殿、公務にござりますか。
Oni to no.
ご命令は？
Spróbuję zaprzątnąć uwagę armii.
私には少々荷が重うございます。
Mhm. Nie zdołała. Pff, load.
今度は何用じゃ。
Dobrze, to ja tutaj w takim razie napieram, ale tylko jedną armią.
お命じください。
Druga armia, bo ta
ご用でございますか。
世 は満足じゃ。
armia powinna raczej zmieść tą, chociaż koszt przejęcia może mówić
殿、公務にござりますか。あは。
何事だ。
inaczej. Nie, jednak wezmę obydwie.
そうするとしお使いします。
Na pewniaka to wygramy.
自室にて休むとしよ
遅れぬように。
On pewnie idzie tutaj się zabunkrować.
到達。
To przyda się zrobić wywiad, czy ktoś go nie wesprze po drodze.
殿、速やかに。時間通り到着。
Z tej strony jest ta ścieżka, po której ktoś właśnie może tam pójść.
はは。拙者が起きてだ。
Nie, tutaj się wracamy. Albo tak, żeby jednak wpływy były.
殿のお言 葉こそ起きて。
Minus 6.
殿、公務にござりますか。
Okej.
殿のお言葉こそ起きて。
W tą stronę przyda się pójść, żeby połączyć nasze prowincje. To i to zająć. Potem to.
う。世は満足じゃ。
ご命令をお待ち申し上げます。
Dobrze. Chciałoby się iść bardzo szybko, ale niestety to bywa zgubne.
ご命令は？
Ach. -1. Ale przewidywane jest więcej. Dobrze. Tutaj jest 1. Ta armia już jest zbędna. Tak samo tutaj.
参上いたしました。
Nic nie mogę wybudować za tą cenę.
到 着しま参上いたしました。
殿。
その場で休め。
Dobra, już chyba nic nie mogę sensownego zrobić.
何をお望みでしょう。
私はどういたし ましょう。
Nie mogę. Rzeczywiście nie mogę. Ha. Dobra, następna tura. No zobaczmy, czy uda coś się teraz wykombinować. Uuu, posiłki. Ale <laughs> jakie głupole, nie złączyły się. Nie, to coś musi być nie tak. To musi być jakaś ukryta ich taktyka. Na pewno. Że oni takie głupie rzeczy robią. Na przykład to. Już mogli normalnie pochłonąć tą jednostkę. Tak, próba zaprzątnięcia uwagi naszych ludzi. Zastój w handlu z Okurą. Najazd wroga na Shinano. Rosnące niepokoje w Fukushimie. A, chamy i prostaki.
殿、公務にござりますか。
拙者
にご命令を。
Zaraz będziecie nam służyli.
拙者にご命令を。拙者にご命令を。
次なるご命令に会いましょう。
3400? 2200.
世は満足じゃ。
Tutaj ciężej, dlatego że jest ten generał z jednym tym, z jedną gwiazdeczką.
我が一族のために戦おうぞ。
Więc idziemy.
労作じゃな。
殿への忠誠を誓 い ます。
A, miał być save'ik na początek. No dobra, będzie teraz.
おかしなやつ。
遅れぬように。
今度は何用じゃ。
殿、次のご命令はいかに。
そうするとしよ
殿、ご用でございますか。
Tak.
殿のご随意のままに。
う。世は満足じゃ。
Jedziemy. O, pomoże ten.
殿の御ために。
Szkoda.
殿への忠誠を。
Zaatakuj nas, a ten nie pomoże. <laughs>
はい、殿様。
Cóż.
私の力がご入り用で、
Nie, nie zaprzątamy uwagi armii, ponieważ...
仰せの通りに。
A, gdzie ten znikł?
ご命令を待ちかね てお りまする。
Pewnie tutaj się schował. Oho. I... Moment. Rośnie Minamoto. Obecny zwolennik rodu Minamoto.
殿。
Trzeba coś z tym zrobić.
拙者にご命令を。
Kurczę. Muszę już przynajmniej jednego gościa do armii zwerbować.
余は満足じゃ。
No i zobaczmy, co się z tym wydarzy. Tutaj werbunek. Też jakiegoś jednego gościa przyda się zrobić. Dobra, idziemy dalej. Dyplomacja. Wspaniale, wypowiedział mi wojnę. A zatem wojna. Więc jak widać, sojuszników przydaje się na samym początku głównie zbierać, bo potem już ciężko. I hi, hi. Chyba tymi oddziałami będziemy spieprzać. Dobra, tutaj chcą nam znowu próba, rodzinne powinności. Za miesiąc jeden z podległych nam szlachciców urządza wystawną ucztę ku czci naszego rodu. Człowiek ten wie, iż masz wiele obowiązków, ale mimo to żywi nadzieję, że weźmiesz udział w tej uroczystości. Mimo że obowiązki nas naglą, docenimy jego gest wobec naszego rodu i wesprzemy go niewielką sumą. Natchnione starania? Za 1000 będzie plus 25% zamożności wytwarzanej przez budynki we wszystkich prowincjach. Tak! Zobaczmy, 1100. Okej. Może się poprawi w następnej turze? Oby.
我が一族のために戦 おうぞ。
A co się stało z tym gościem tutaj?
私はどういたしましょう。
Nie mógł nas ominąć.
ご命令をお待ちしており。
Kurczę, boli to, że ten tu idzie. Ze trzema ludźmi? Tutaj mam oprócz tych jeszcze
ご命じください。
świtę.
隊を進めております。次なるご命令は。
殿、御意。
どうぞご命令を直ちに。
Dobra.
ご命令は密かに動きましょう。
お使いします。
A może ta zdąży dotrzeć?
何か？
O, a nie, niestety. Soł. To jest od Kuboty. A ten jest tutaj. <laughs> Się schował.
では、すぐに。
Ach. Uwiedź go. Za 1300. Yonsatsushi.
はい、殿様。
Kurczę.
見事だ。
Ciężki wybór. Zasejwujemy w takim razie. Przejmiemy to.
良策じゃな。
殿、ご用でございますか。ああ、戦が恋しい。
Tak. Jazda na nich. Wyraźna wygrana.
ああ、戦が恋しい。
Prowincja zdobyta. Bierzemy pokojową.
世は満足じゃ。
Uda mi się rozwalić tego? Powinno.
殿。
Kurczę.
私の力がご入り用で。
私はどういたしましょう。
はい、殿様。
W co zainwestować teraz? W to. Nadal? Represje w zamku? Nadal. A, tylko zniszczenia są, okej.
世 は満足じゃ。
Dziwne, że nadal są represje.
拙者にご命令を。
Dobra, ty pójdziesz na zwiat. Lekki.
殿、速やかに。上様、まだ任務の途中です。
Dobra. Za 400 mogę kupić jedną jednostkę jakąś.
はい、殿様。
Kup.
大変よろしい。
I awansował.
お命じください。
Dobra, co kupiłem? Świta z mieczami.
速やかに進め。
拙者にご命令を。
Wspaniale jest kupować od wroga. <laughs> Protektor? Egzekutor? Sędzia? Protektor. A moment. A, co tutaj dalej jest? No to potem się zobaczę. Przekupstwo. Tak. Tak, to jest moja droga. <laughs> Droga przekupstwa. I tymi muszę spieprzać.
どうぞご命令を。
Przykro mi.
はい、殿様。
Nie stać mnie na tą armię? No to jedną jednostkę stać mnie. Co to jest? Piesi samurajowie?
して拙者の人の心も金次第。
Wspaniale.
どうぞご命令を。待ち伏せいたす。
参上い たしました。
Ale wolno się poruszają.
はいを進めております。
To co, spalona ziemia? Palimy, palimy. Palimy doszczętnie. Miasta nie możemy spalić. Dobrze.
はい、殿様。
どうぞご命令を。
Dobra. I
私はどういたしましょう。
za ile? Za 1300. No cóż. Dobra, mam nadzieję, że uda się obronić.
どうぞご命令を。
Zobaczmy. Jak nie, to szybko przejmę. Uuu. Będą się bili teraz o to. Dobra, bierz sobie. Bierz sobie, zaraz ten cię zjedzie.
道具は終わりましたぞ。
Jak miło. O ile nie są w sojuszu. No, zobaczmy. O, chyba są. Ostro.
移動が済みました。
O, odwrót.
着きました。
No cóż, finish. Ale za koszt jednej jednostki mamy nadal to miasto. To jest głąb!
敵には見つかりません。
Gdzie zaprzątnięto nam? Chętny do służby. Dowódca za 1000. Niestety nie robię 3 armii na razie.
繁盛いたしました。
A to co to ma być?
ご命令でしょうか。
Czemu on jest nadal zmęczony?
速やかに進め。
殿、何か？で は早速。
Znajdziemy go.
ごめ殿、ご無体にございますぞ。
余は満足じゃ。
Okej. To chyba zrobię sobie taki trip tutaj.
お命じください。直ちに備えを確かめております。
いつでも戦えますぞ。
了解です。お命じください。直ちに。
Dobrze.
はい。
Więc co tutaj się dzieje? So. A zapiszę grę. I są łapówka.
そのような使命、無理でございます。
Albo przekupić armię. Co to jest?
Nie wiadomo.
はは。
Są. Lepiej.
次なるご命令に。
Tak jest. <laughs> Zwiększ umiejętności. Świta. Dyskretna kochanka. Minus 5% do szansy powodzenia zamachu. Kabukimono? O, wiadomo, do nadzorowania armii miast. To minusy do szansy powodzenia zamachu. Trzeba przeżyć. Okej. I pierwszy z czwartą rangą. Przekupstwo lub kontrszpiegostwo. Plus 4% do szansy ucieczki przed agentami wroga. Plus 1 do przebiegłości podczas zwalczania szpiegów. I to jest przydatne, i to jest przydatne. Ale ja wolę przekupstwo. <laughs> Dobrze.
殿、公務にございますか。
Ha, nie mogę tego przekupić, szkoda. Ha, wszystko wyremontował. A nie, są dróżki, pole musztry. Więc jednak nie remontował.
して拙者のお役目は。
いつでも戦えますぞ。
Dobra. Więc idę na trip tak. Nasz współlas jakoś siedzi. Wysyła tutaj pojedyncze jednostki, nie wiadomo po co. Naprawdę nie wierzę, że to jest trudny tryb trudności trudny.
どうぞご命令を。
Może... Nie wiem, pod jakim względem jest trudny.
参上いたしました。
Na pewno nie mogę zbytnio szarżować. Choć, tak jak mówiłem, chciałoby się. 1500 mam dochody.
参上いたしました。
To oznacza, że można kupić coś nowego. Jakąś flotę? Bez sensu. Dobra, dyplomacja. Co mogę zrobić? Niechęć. Można to przekuć na...
Time and honor are both being wasted. What do you want?
Niestety nie można przekuć. Niechęć. Umowa handlowa.
Time and honor are both being wasted.
O! Hi, hi, hi.
What do you want?
Będę miał przynajmniej ochronę z jednej strony.
It is heartening to see honor still exists in these treacherous times.
Super. Dobra. To mi się podoba. O, jest to uwielbienie. Tyle, że on należy do <laughs> rodu Taira. Szkoda. Dobra.
1700 już mam. I tutaj z nim handluję, więc z tej strony jestem ubezpieczony.
いつでも戦いますぞ。
Dobra, kto może się jeszcze ruszyć?
何事だ。
Ci? Ten?
ご明示ください。
Ci muszą zostać tutaj, bo ten będzie wyskakiwał z zarośli.
ご明示ください。
I ten.
して拙者のお役目は。
O, ten jeszcze może się ruszyć.
私はどういたしましょう。
I ta.
密かに動きましょう。
Ach, 1300.
拙者にご命令を。
Droga jest.
遅れなしに。上様、遅れなしに。拙者が掟だ。
Ho, ho.
殿、公務。
Bieda zawitała, jak widać.
次なるご命令を待機中。
To będzie proste. To jedno, ciekawe jak tutaj. Będzie trzeba zobaczyć.
拙者が掟だ。
私はどういたしましょう。
O, to ten nasz.
私の力が。
Jakoś sobie radzi. To można zobaczyć, co tutaj się dzieje.
では早速。
どうぞご命令を。
I na razie kończę tą sesję nagrywania. Trzymajcie się!